Moi kochani, kolejny temat, który wywołał bardzo wiele kontrowersji, to jest zmiana moich zasad pracy, a jednocześnie wprowadzenie, wyrównanie, dopracowanie jak gdyby wymiany za rytuały tak zwane indywidualne, za przepowiednie i terminy spotkań ze mną, które pojawiły się w magicznym świecie. Tutaj bardzo, bardzo wiele osób um, pisało do mnie z pytaniami na ten temat i dlatego chciałabym to dzisiaj poruszyć. Moi kochani, jak wiecie, od wielu, wielu lat angażuję się praktycznie codziennie, aby pomagać innym istotom tutaj na Ziemi, aby pomagać zwierzętom, gatunkom za, zagrożonym wyginięciem, roślinom, w tym również owadom, a także i to w głównej części ludziom, którzy znajdują się na takim zakręcie życiowym, w jakiejś trudnej sytuacji życiowej i potrzebują wsparcia, czy to magicznego, czy wsparcia energetycznego, czy takiego zwykłego, psychicznego. I kilka lat udawało mi się to połączyć wszystko jak gdyby w jedno, ale tak krok po kroku te granice dawały się odczuć. Już kilka lat temu pojawiło się ponad dwieście listów dziennie z prośbą o pomoc do mnie. Starałam się odpowiedzieć na każdy list, każdej osobie pomóc, czy energetycznie, czy przy pomocy jakiejś rady, jakiegoś wsparcia. I to kosztowało mnie bardzo, bardzo dużo energii. Bardzo wiele mojej energii życiowej poświęciłam i w pewnym momencie pojawił się taki sygnał alarmowy. Gdy w tym roku dziennie przychodzi do mnie ponad pięćset listów, to pojawiła się taka czerwona lampka, w której należało po prostu dokonać pewnych zmian, abym nadal mogła Wam pomagać, może w troszeczkę innej formie. Ponieważ takie odpowiadanie na każdy list pożera bardzo, bardzo wiele energii i z pewnością zdajecie sobie sprawę z tego, że to nie tylko odpowiedź na dany list, ale również przeczytanie go, zastanowienie się, uzyskanie jak gdyby tych przekazów wszechświata, jak e, najlepiej, co zrobić w danej sytuacji. I jak wiecie, e, dzień jest również ograniczony, mimo że magicznie można go troszeczkę wydłużyć, ale nie da się tego robić w nieskończoność i nasze siły takie fizyczne tego ciała materialnego również się wyczerpują. I dlatego było konieczne wprowadzenie pewnych zmian, a mianowicie, jeżeli ktoś chce uzyskać moją odpowiedź taką osobistą, to musi zarezerwować sobie termin spotkania ze mną w magicznym świecie. Również jeżeli chcecie uzyskać moją taką pomoc indywidualną w cztery oczy, czy w formie przepowiedni, czy w formie rytuału indywidualnego, gdzie przez kilka dni ja wykonuję rytuał tylko dla jednej osoby. I tutaj również konieczna jest ta wymiana i dopasowanie tej wymiany. Natomiast wiele osób, wiedząc, jak wiele listów otrzymuje, przestało do mnie kompletnie pisać i nawet nie informujecie mnie o tym, czy dany rytuał już zaczął działać. I tutaj chciałabym Was uspokoić. Wy możecie pisać do mnie tak jak wcześniej, również informując mnie o tym, co u Was w życiu prywatnym się dzieje. Ja każdy list czytam, mimo tego, że ich jest tak dużo, to zawsze staram się każdy przeczytać i w momencie, gdy czytam dany list, Wy, wszystkie te osoby, które są bardzo delikatne, odczuwają energię, odczują również, że myślą o tej osobie i wysyłam do Was moją energię. Ale już nie odpowiadam w formie takiej fizycznej, czyli nie odpisuję dodatkowo na ten list. Czytam dany list, myślę o danej osobie, wysyłam energię, przechodzę do następnego listu. Natomiast nie odpowiadam już, bo to również kosztuje mnie bardzo wiele energii, aby jeszcze napisać dany list i wytłumaczyć Wam pewne rzeczy. Natomiast wszystkie takie pytania o właśnie rytuały, o tarota, o różne narzędzia magiczne, te postaram się dyskretnie zebrać i przedstawić dla Was w formie filmów. Dlatego nie będzie już tych odpowiedzi takich indywidualnych, gdy ktoś mnie pyta, jakie karty tarota wybrać, jak je oczyścić, jak, jak energetyzować talizmany, jak przeprowadzić dany rytuał. Tutaj już nie będzie mojej takiej odpowiedzi indywidualnej w formie listu prywatnego, tylko w formie filmu. I z tego filmu może skorzystać większa ilość osób i możecie również poszerzać Waszą wiedzę. I ten czas, który normalnie przeznaczałam dla jednej osoby, teraz przeznaczę na film, a ten film może obejrzy, obejrzeć kilka, kilkadziesiąt czy kilkaset osób. I w tym momencie moje dary, moją wiedzę, to co zostało mi przekazane, mogę przekazywać dla Was dalej. Moi kochani, pojawiły się również pytania na ten temat, co w takiej sytuacji, jeżeli sytuacja finansowa nie pozwala Wam na skorzystanie z pracy indywidualnej, czyli rytuału na przykład kilkudniowego, który aktywuje przypływ finansowy, czy pomaga Wam w jakiejś innej sferze życia. I dlatego w takim momencie bardzo proszę zerknąć sobie do rytuałów wspólnych. Te rytuały, <laughs> pszczółka, te rytuały Przetestowaliśmy wspólnie od już ubiegłego roku, a także teraz rytuał Afrodyty, rytuał um, zaćmienia słońca, rytuał Mabon. Te rytuały niezwykle mają bardzo silne działanie, gdyż nasze energie w czasie danego rytuału się łączą. Są bardzo silne i jednocześnie przez to ja jestem medium takim łączącym, które aktywuje czy energię w sferze miłosnej, czy finansowej i te efekty jak gdyby pojawiają się bardzo silnie, bardzo szybko. Dlatego, moi kochani, tutaj również można z takiego rytuału skorzystać. Jest jeszcze do końca roku kilka wolnych miejsc na te rytuały. Już bardzo wiele osób się wpisało, ale jest jeszcze kilka wolnych. Gdzieś, jeżeli ktoś jeszcze jest tym zainteresowany, może sobie to odszukać na moim blogu i na ten rytuał się zapisać. I ten rytuał jest um, troszeczkę inny, gdyż wymiana, wymiana jest ustalana w inny sposób, a mianowicie to wasz anioł stróż podaje wam wymianę, dlatego jest ona zawsze dopasowana do waszych warunków życiowych. I tutaj każdy w każdej sytuacji życiowej może z tego rytuału skorzystać. Moi kochani, i w związku z tymi rytuałami wspólnymi pojawiło się jeszcze coś nowego, to opiszę dla Was na moim blogu, a mianowicie postanowiłam, aby wprowadzić co miesiąc, dokładnie w pełni księżyca, taki nasz rytuał wspólny dla naszej planety. Czyli wiecie, jaka jest sytuacja na naszej planecie, wiecie, że w przeważającej mierze planeta została opanowana przez te siły negatywne i dlatego właśnie w tej chwili jest potrzebne połączenie się wszystkich tych sił pozytywnych i wprowadzenie pozytywnych zmian, przywołanie pozytywnych energii, aby po prostu tą planetę ratować, zanim zostanie całkowicie wyniszczona. I tutaj czy magiczna oaza, czy właśnie te rytuały wspólne dla naszej planety. One mają miejsce każdego miesiąca w pełni księżyca i bardzo proszę również się na ten rytuał zapisać. W tym rytuale wy nie musicie wysyłać wymiany, bo jest to rytuał nasz wspólny dla naszej planety, czyli nie trzeba tutaj nic wyrównywać energetycznie, ale bardzo proszę się na ten rytuał zapisać, gdyż dla mnie jest to ważne wiedzieć, kto bierze udział w tym rytuale, aby nasze energie połączyć, skomasować je, wzmocnić i wysłać do wszechświata, aby uzyskać tą pomoc również tych sił pozytywnych, aby nasze energie zostały wzmocnione. Dlatego bardzo proszę się również na te rytuały wpisywać, aby mnie było łatwiej te energie połączyć. I oczywiście dostaniecie również wskazówki, co w danym rytuale będziemy poruszać, jaką jak gdyby tą część tych pozytywnych energii będziemy aktywować i to również dotyczy tylko tych osób, które biorą w nim udział, żadnych innych, aby nie było żadnych zakłóceń energetycznych. Moi kochani, bardzo dziękuję za Waszą uwagę i zapraszam Was na kolejne spotkania magiczne. Wasza Maria Bucardi.